O, lubię ten utwór. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj chociaż raz go puszczą. O, znowu. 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 Ale lampa dzisiaj. O, są dupeczki, może potem zagadam, ale to nie teraz. Ale pogoda żyleta, żyleta. Nie po to przejechałem pół świata, żeby wpierdalać warzywa teraz. Gdzie ja w tym Sharm el Sheikhu dostanę kurwa mielonego? Dobra, ja biorę śniadanie, a ty lecisz z ręcznikami zająć leżaki, dobra? Inne niż polskie. Czuć słońce. Kraj brudasów. Na śniadanie, obiad, kolację może być gówno, ale jak są fryty, to jest życie. Kurwa raj, raj. Patrz, murzyn. Robi ziemię. Jak w maku. Wiesz, co to oznacza? Że ja jestem hrabia. O kurwa, nie żałują. W takim basenie to nie idzie się ani utopić, ani psa kurwa wykąpać. No robisz kurwa to zdjęcie czy nie? I już wszystkie leżaki kurwa zajęte. To do baru. Z opaską? Bez opaski. <laughs> Nawet za granicą trzeba ćwiczyć na wrogów narodu. Chciałem dubla, to mi zrobił twice'a. Oni, oni, oni na tym all excuse me nic kurwa nie rozumieją, no.
Janusz, nie wchodź tam!
Dobra, zapłaciłem, to mogę. Nic to kurwa nie ma. Mariolka, nie, mów, nie mówiłeś, że mają twój obraz. <laughs> Klaunie, kurwa. Ciekawe, czy kłuje. Kłuje, kurwa. Na rodzie też taką mam. Styropian albo gips. Tron dla hrabi. <laughs> Meble jak u ciotki. Tylko ładniejsze. Gdzie jest kurwa piwo? Patrz jaki grzyb, Mariola. Jaki wyrósł. Żartuję, to jest sztuczny. Kurwa. Ty mówisz, że to prawdziwe limonki? Za trzy. Co to za tajemnicze miejsce? Patrz, kurwa, na to. O, zesrałem się. Jebie na tej siłowni.
Ale ile do Warszawy nie podają? Już się nie myj, już w basenie byłaś. Całe życie pod górę. Mariola, nie mówiłaś, że robisz to za dywan. Stara szmato. No z dwieście pokoi będzie. trzydzieści euro każdy. No to jest biznes, nie? Kurwa, jedzie, nie jedzie. No ale nie działa, mówić, no przykładem nie działa, no. A, nie ten. Były sprzątać. Weź zakryj, bo nie chcę dupą świecić. A w Warszawie jaka pogoda? No to słabiutko, nie, tutaj żyleta.
Masz karty?
Do recepcji. I rano trzeba będzie wstać. Powiesiłem kostium, żebyśmy wiedzieli, który nasz balkon. Na co one tak czekają? No rób kurwa to zdjęcie. Nie? No to spierdalaj sierściuchu. Teraz pamiętaj, żadnego polskiego. Hello, uh, twice vodka with cola. Opłacało się uczyć języków. Miała być piaszczysta. Ale w Sopocie większe. Płytko. Ale jednak ten pieniądzu nie widać.
Ale Turcja nie jest w Unii.
A, no to pewnie ukradli. Najważniejsze, że mało Polaków. A żeby im się utopił. A wiesz sobie, boli, boli mnie, że taki emeryt z Anglii, z Niemiec, jedna emerytura i jego stać, żeby tu przejechać na cały turnus. A Polak to musi wyszarpać, kurwa. Ale robisz fotę czy kręcisz? No jakby nie patrzeć, to w Polsce czyściej. Wszystko kurwa po turecku, tak o turystów dbają. Ale o ręczniki teraz ty pytasz. Palmy piękne, ale jednak polska wierzba ładniejsza. Nie ma uziemienia. Hrabia. Już ci wódkę wziąłem, bo pomyliłem, teraz mi głupio. I znowu to ich wycie, kurwa mać. Dziwnie się czuję, a to dopiero czternasty drin.
Kevin, nie biegaj tam!
O. I taki szlauf powinienem na działkę kupić właśnie. Czternasta. W Polsce byłaby już trzynasta.
Kevin? Nic, nic, nieważne, baw się. Kevin, zaraz wracam, mama idzie po soczek. Co jak co, ale Polki ładniejsze.
A wy kiedy przyjechaliście?
Rozjebane jak wszystko w tym kraju.
Jakie zamknięte? Ja nie wejdę?
Dobra, chodź, nie załamię się. Nie wiem, Mariola, jakoś człowiek tak myśli, że starszy wiekiem, kto wie, czy to nie jest nasz ostatni wyjazd, no. I się wzruszyłem trochę. Chodźmy się najebać.
Zwykła plujka.
Ciekawe, co dzisiaj będzie. Znowu to samo. Wszystkiego trzeba spróbować. Ale rybki to nie. O. Nie, to wygląda jak kupa. Ryż? Zawsze spoko. Dobra, chodź miejsca poszukamy. Mmm. Kurwa. Kwaśniewski w szpitalu. Za dużo.
Ale sam sobie tyle nałożyłeś.
No jak za darmo, to żal nie brać, no. No się wyjebie. Pikantne. Ale oni tutaj tak jedzą. Mm. Ale sałatka spora jak twoja. Do Krystyny mieliśmy zadzwonić. Nie odbiera. O, odzwania. Teraz to ja na wakacjach jestem. Hrabia.
A państwo skąd? Mmm, dobry. Nie za słodki taki. Mmm, muszę to w domu zrobić.
Ale bym teraz takiego szczupaka z nadmorza zjadł. Gofra. Ale czuć, że na śmietanie robiony. No. Dobra. Dojadamy, dopijemy do pokoju, bo muszę do łazienki. Ale gówno. Jebie tutaj.
Ty no karty nie włożyłeś i telefon się nie ładował. Ty niby sprzątane, dalej syf. A w sumie posprzątają jutro.
Kochanie, gdzie są moje wszystkie majtki?
No przecież masz białe w szafie.
Tych wolałbym dzisiaj nie. O, ręczniki nowe dały!
Chodź, Polonie mają, blondynka leci. Tydzień to akurat. Dwóch bym już nie mogła.
Lekarz mówi, że na saunę mi nie wolno, ale za darmo to szkoda nie skorzystać, no. Zesrałem się. Grubo było. Ty, Czarek, nie uwierzysz, ja też dzwonię z kibla. Dobra, nie gaś, nie nasz prąd. Ty, ale zajebiste te ręczniki mają, grube, fajne, super. Kurwa, balkon otwarty, klima chodzi, a dalej jest gorąco. Zesrałem się. Mam kaca, biegunkę i pusty portfel. I to się nazywają wakacje.